Z tej strony Fishing Brothers. Dzisiaj jesteśmy na mm, tutaj rzeczce pstrągowej i no spróbujemy naszych sił. Co, jak się wypowiesz o tym?
Jest ciężko, ale damy radę.
Dokładnie. Dzisiaj łowimy tutaj pstrągi. Ja zaczynam na takiego woblerka i to tyle. Aha, dwadzieścia pięć. Anko, doszliśmy na miejscówki. Tutaj mm, jesteśmy w bardzo fajnym miejscu. Pierwszy raz tu jesteśmy w życiu, lecz no, znamy te miejscówki z widzenia. Jest tu dosyć spory prąd, lecz nie poddajemy się. Ja tu próbuję na tantkę, kolega próbuje na wahadłówkę. Wahadłówkę jakąś różową. Jakie firmy?
Kamatsu.
Kamatsu, tak. Kamatsu jest dobrą firmą, uważam. Jesteśmy na takim pomostku dosyć fajnym. No i ogólnie film na pewno wleci. Ryby nie wiem, czy będzie. No, przebyliśmy tutaj pięć kilometrów ponad, żeby tu dojść.
Musi być.
Z buta, jakimiś krzaczorami. Jesteśmy z powrotem. Tutaj małe zacięcie się stało, bo tutaj rozwaliło nam się coś. Nie powiem co, bo oczywiście nie chcę po, po, miejscówki zdradzać, tak. Jesteśmy na rzeczce górskiej, małej dosyć. Ja próbuję na tamte. No i doszliśmy ogólnie na te wszystkie miejscówy. Miejscóweczki są bardzo ładne. No tam widzę już takie miejsce, gdzie pstrąg może stać. O. Oj. Zobaczyłem, jak świnia niebo. Yy. No tutaj rozwidlenie jest pod tym tym może stać. Pod mostkiem takim. No tutaj staramy się być oczywiście jak typodryb profesjonalni. Ale nam nie wychodzi. Nie no. Nie jak typodryb Fishing with Ace. W serduszku. Już myślałem, że zerwę, nie? Rzuciłem na drugi brzeg. Nie. No. No, lecimy dalej, lecimy dalej. Biała tanta. Yy, chińska tanta. Song Haing. Taka właśnie tanta. No, wędka Mikado Sensualek do dwunastu gram. Kołowrotek. Nie wiem, jakiś, jakiś taki. Ży, yy, plecionka zero dziesięć. Dosyć spora, ale możliwa przy... Moż, Oj, tutaj koleżka zaczepił. Tam na górze tak. Bardziej, o. Tu na górze. O, drzewo. Opa, opa. No. Jesteśmy przy mieście, więc mo można... Jest możliwość słyszenia aut, lecz no nie chcemy tylko samego pstrąga, bo z okonia też byśmy się bardzo cieszyli.
Jakakolwiek ryba.
Jakakolwiek ryba, dokładnie. Nawet może i być, nie wiem, kleń. A klenia bym, kleniem bym nie po tego, nie pogardził, nie?
Urwę. To nie powiem, co zrobię.
To... Co?
Jak urwę, to nie powiem.
Zdenerwujesz się bardzo.
E, tak, tak. I tak sobie po, koleż...
Będziesz wściekły.
po koleżeńsku sobie skoczę z mostu.
No, mo most nie, nie ma zbyt głęboko pod mostem, więc możesz skakać.
Niestety. Podejdź.
Kolega ma tu wędkę. Yy... Jaka to jest?
Konger Fistral.
No. Do ilu? Do...
Kur. Czaszki się.
Czaczki pieczone, oczywiście.
E, zasięg gram dwieście, dwieście piętnaście centymetrów.
Ale ty jesteś teraz wściekły, nie? I nie chcesz tego pokazać.
Siedem.
Chcesz się wymienić tą wahadłówką za woblerka?
Aha.
Dobra. Woblerka sobie za zakładasz?
Aha.
Ty myśl jak rzucasz. Ja rzucam tak z, od dołu jakby. Ach, dobra, widzimy się po cięciu. W szybkiej zmianie przynęty. Przynęta to teraz taki... Taka blaszeczka mała. Srebrna jakaś. Nie wiem, chyba chińska. Od kolegi dostałem za wymianę za woblerka też takiego chińskiego. No i pracuję fajnie. No i spróbujmy, nie? Może coś na to weźmie. On tu zerwał blachę, ale to Kongera. Znaczy Kongera, Kamatsu. O, ja jestem głupi. Niestety. I zaczepiłem o brzeg. Co? <laughs> Co to miało być? A widzowie, on stoi tak o. Tak się drze. No, tak jak mówiłem, jesteśmy przy mieście, więc mogą auta nas denerwować. Mieliśmy plan, żeby udać się na taką dużą rzekę. Na street fishing za jakiś czas.
Ej, bo ogólnie ten Cezarek jest cały, kurwa, jest cały kurwa pieczone y, masło.
Ten...
Albo w kieszeni. To ja nie chcę czuć moich nóg.
Ale spocony musisz być. Ja też. O, jesteśmy w Wodejach ogólnie. Przeszliśmy taki kawał, że to się w głowie nie mieści. Nigdy więcej.
Zimniej, zimniej, okej?
Nigdy więcej. A i prawdopodobnie na powrocie będziemy zmieniali rzekę na inną, która tu wpływa do tej samej rzeki, ale inna jest. O!
Lekkie tutaj uderzonka. Mogę dać tutaj podpowiedzi. Pierwszy raz łowię pstrągi. Pie... Kurczaczki pieczone. Mm, oczywiście my tu jesteśmy family friendly. Tak, tak. Mm, e, no, e. Idziemy zaraz dalej? Na inne miejscówki? Bo stoimy w jednym miejscu tak przez już z dwadzieścia minut. Nie no, z piętnaście. Nie no, z dziesięć.
Łyba, łyba.
Łyba, łyba. Chyba, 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 chyba. Szum, szum. Szum na momyszkę. Szum na momyszkę. Szum na mamuszkę. Szum na momyszkę.
Co?
No, szum na momyszkę.
Kurde, smurmiszka.
Na podlodówkę tak się łowi.
A, to to.
Tam zakładasz ochotki. Albo pinkę chyba. Nie wiem, nie znam się na podlodowym łowieniu. Łowiłem, też pierwszy raz w życiu łowiłem na podlodówkę w tym, w tym sezonie i szału nie było.
Nic nie złapałeś, co nie?
No, widzimy się później.
Dobra, a branie...
Jesteśmy na dalszej części. Tutaj. No. Jak gdyby łowimy. Ja na blachę cały czas bezzmiennie. Kolega też woblerek bezzmiennie ten, którego mu dałem i lecimy, nie? Próbujemy te pstrągi. Jesteśmy w innej miejscówce, idziemy da dalej za niedługo. No cóż, no może coś się uda. No, cieszymy się z każdej ryby, naprawdę. Z kleja bym się szczególnie cieszył i pstrąga. Bo jeszcze nigdy nie złowiłem pstrąga. No a klenia życiówkę mam małą. Tak samo jak i okonia mam małą życiówkę, bo no w grudniu zacząłem łowienie okoni tak naprawdę. Takich na spinning. Wiesz, kupiłem spinning sobie. No i, no i co no. Koniec opowiadania. Trzeba łowić. Puścimy troszeczkę przynętę z nutem. Czy kolega się oblizuje na mój widok.
No, do ciebie. No dobra, bez ciebie to nie.
Lecimy dalej, lecimy na dalsze miejscówki, no to widzimy się na innej miejscówce bądź przy jakiejś rybce. Oby. Co się na pewno nie stanie. <laughs> Na dalszych miejscówkach jesteśmy bardziej w mieście. No i mamy dosyć silniejszy nurt, nie?
O, sorry.
Mm, tu jakiś przechodzień tutaj bardzo brzydko mówi. Ty po chodniku szedł za nami. Boże. Ta dzisiejsza młodzież. Ym, no, może ja młody jestem. Cicho bądź, nie patrz się tak na mnie.
To ty ry, nie potrafisz mówić, mówisz kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Rzucamy i lecimy dalej łowić. Teraz znowu.
Ej, kurwa, nie chcę puścić.
Co? A gdzie ty zahaczyłeś? Debil.
Po drugiej stronie.
To za drzewa spróbuj. Przejdź przez to drzewo i spróbuj. Próbujemy. Oj, oj, oj.
A, nie dam rady.
Próbujemy złowić nadal pstrąga bądź jakąś inną rybę. Cokolwiek. No nie wiem. Poczekajcie, awaria jest, idę pomóc koledze. Zostawiamy wędkę. Idziemy pomóc mu. Fishing Brothers dwa. Ty jesteś drugi, nie? Jesteś ten, ten, ten drugi.
Trzymaj. Mi to spada wtedy.
On ma wędeczkę Mikado Visceral. No. Bardzo ładny blank. Jakbyśmy wpadli, to byłoby krucho. O, ho, ho. Ała. Ale po drzewie przejechałem palc. Ole mu! Ole mi ciągło. No. Ała. Ale fail. A, co?
Zapierdolę.
Yy, ręką potarłem o drzewo. O korę.
Ale
Ała. Dobra, trzeba dalej łowić. O, blaszka taka. Srebrna. O, pokażę. To lwi. To lwi. Co? No kolega zerwał już trzy przynęty, ja ani jednej. Próbujemy łowić na dole rybki. Co? Idziesz czymś. Z rybą. Co?
Widzisz to?
Co? Widzę. Co to jest jakaś koszulka?
O dziewczynce, która się zgwałciła sama.
Ogólnie to zerwaliśmy oboje blaszki. No, ja już nie mam.
Patrz, ciul.
Co?
Opa, kaczki.
O, mamy tutaj kaczuszki, ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma, kwa, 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 kwa. No i ogólnie tego. Yy, próbuję na obrotóweczkę. No, fluorokarbon zawiązany, dłuższy przypon niż wcześniej i lecimy. Lecimy łowić. Łowić trzeba. Muszę sobie kupić takie te wahadłówki.
Ty, a co ja na to, że G w dwójkę?
G w dwójkę?
No.
Dawaj.
Daj ten, daj szybko, żeby zagrać nagrać.
Dobra, widzimy się później, widzowie. Widzowie, słuchajcie, prawdopodobnie za jakiś czas na kanał wpadnie nowy odcinek. Będziemy go nagrywali na e, tym polnym stawie, bądź na yy, jak to się nazywa? Na, na takim naszym jeziorze okolicznym. Ten challenge będzie polegał na tym, że mój kolega będzie łowił na tylko przynęty twarde, czyli obrotówki, wahadłówki, woblery i takie inne.
Czyli obrotówki albo wahadłówki.
A ja będę łowił tylko na przynęty miękkie, czyli gumki, kejtechy i jakieś inne gówna. W taki sposób będziemy próbować złowić okonia.
I będą dwa powy.
Kto złowi więcej, ten wygra. No.
A jak będzie remis, to kto większego?
Jak będzie, nie, jak będzie remis, to robimy dogrywkę i wtedy dodatkowo łowimy oboje na wszystko, co się da.
Dobra.
No, także dziękuję. A, i będą możliwe ustępstwa na użycie przykładowo jednej przynęty, jeżeli ktoś inny będzie używał danej przynęty przez dany czas. Czyli przykładowo mój kolega tutaj, jeżeli by używał gumki, tak, to to się nie wlicza do challenge'u.
No.
Po prostu. A jak ja bym używał sobie takiej obrotóweczki, no to to też się nie wliczy do challenge'u po prostu. No to okoń będzie dla mnie. I będzie pokazany w filmie, ale nie będzie punktowany.
Dokładnie.
No. Punktację wymyślimy później. Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia.
A jak się zrobi coś innego, na przykład takiego?
No to wtedy jest dodatkowy punkt. Jeden. A za przykładowo okonia powyżej piętnastu centymetrów albo powyżej dwudziestu, no to będzie dwa punkty.
Nie.
Powyżej trzydziestu trzy punkty, powyżej czterdziestu cztery punkty. O Jezu, przerzuciłem cię. Dobra. No to dziękuję za uwagę, widzowie. Essa. Idę łowić dalej. Dalej, widzowie. Yy, no i rzucamy, nie? Łowimy, łowimy.
Ogólnie to się już wywalił chyba z pięć razy.
No, wywaliłem się z pięć razy chyba. Ale to ślisko jest tak, że... A ja cały czas robię kilka rzeczy naraz.
Bo tutaj trzeba coś zobaczyć na telefonie, tu odpisać. Tu coś się zaplątało już. Wiesz co, tu jest straszna płycizna. Płycizna mi się wydaje, że tu jest straszna. Płytko tu jest bardzo.
No.
No i następny odcinek ogólnie będzie na takim stawie pol, na tym stawie polnym, co łapaliśmy na pierwszym odcinku, szpaki, albo ewentualnie będzie on w, no, na takim jeziorze, gdzie był film próby złapania okonia, lecz nieudany, nieudany, więc nie został dodany.
Nie dalej.
Ten film zostanie dodany, bo pierwszy raz jesteśmy na pstrągach.
Wow.
A ja zaczepiłem o drzewo. Jestem upośledzony.
No wow.
Dobra, widzimy się jak to zdejmę. Widzieliśmy spław pstrąga, ja odzyskałem przynętę. Więc mieliśmy po jednym braniu dzisiaj. W ciągu całego dnia. Całego, no cztery godzin niecałych. No i próbujemy coś, próbujemy coś chycić. Co? Próbujemy coś chycić. Puknął mi. Coś mi puknęło, nie wiem czy to był pstrąg. Tak mi się wydawało, takie branie, branie było jakby.
To może.
Co?
To może.
Bardzo możliwe. Woda jest przetrzepana już dzisiaj, no. Jesteśmy na no-killu, lecz nie każdy się stosuje do zasad P Z W. Na P Z W nic ostatnio nie bierze. Może coś weźmie dzisiaj, no. Oby jeszcze wpadł ten pstrążek jeden. Chociaż jeden. U kogokolwiek. No najlepiej u mnie. No bo zawsze najlepiej jak tobie się coś fajnego dzieje.
No wiem, wiem.
Ale, ale fajnie by było, jakby nawet koledze wpadło. No, także kurczaczki pieczone. W piecyku smażone. Lecimy dalej. Później ponagrywam i
Bo robisz znowu wali.
zrobimy jakieś nowe przebitki. No, prawie, prawie, ale mu.
Zatopisz się.
Tak?
No.
Dobra, widzimy się później, widzowie. Ogólnie no nic nie bierze, za niedługo się zwijamy, bo będzie się robiło powoli ciemno, a, a my musimy być w domu, no bo nie jesteśmy pełnoletni. Jeszcze. Jeszcze. I no i prawdopodobnie nowy odcineczek będzie do... No, za dwa tygodnie?
No, coś koło tego.
Za tydzień, dwa tygodnie, no. No ten odcinek prawdopodobnie wpadnie albo we wtorek, albo w niedzielę następną. Jak myślisz, wtorek czy niedziela?
Jak najszybciej.
Jak najszybciej, czyli wtorek. Jak go zmontuję, o.
Chyba.
<laughs> Tak powiedzmy. No i pokażemy wam, jak tutaj się dzieje u nas. Na naszych wodach P Z W. P Z W. Oszuści złodzieje.
<laughs>
<laughs> Nie no, żartuję. Zależy jaka woda. Tutaj jest przetrzepane przez ludzi.
Właśnie, na przykład
Pokute są po prostu ryby, no co.
wiatr i wszystko, to masakra.
No. O, w marcu będzie na pewno odcinek z Federów.
No, karpiówek też będzie.
Ale to w czerwcu jakoś, albo maju.
No tak, tak.
W maju będą pierwsze szczupaczki. Nie wiem, czy też nie na tym stawie. Polecimy, co?
No, można.
A to na majówkę ja jadę na ponton, nie?
No.
Wtedy nie będę chyba nagrywał. Bo, bo wtedy chcę się skupić na łowieniu, nie? Żeby w ogóle coś zrobić.
No.
A jak to się nazywa? A, a później pojedziemy tam na Federy.
No.
Następnego dnia. Można jeszcze na szczupaka od razu, kiedy indziej.
No.
Że wędki sobie będą stały, a my sobie będziemy szczupaki łowić jeszcze.
No.
No bo ogólnie tam są dwa, trzy stawy. I my mamy zezwolenie od właściciela i tam nie ma żadnych zasad P Z W. Żadnych w ogóle tam nie ma zasad.
A i tak ryb poniżej tego wymiaru, to jest na P Z W i tak my nie bierzemy. Praktycznie bierzemy.
My nie bierzemy praktycznie w ogóle żadnych ryb. Chyba że byczki.
A, być.
No i jednego szczupaka w tym sezonie zabrałem.
No.
Tylko jednego. A zrobiłem ich sporo.
Sporo. No.
Okoni też nie zabieramy. Jedyne co w tym sezonie zabrałem to kilka płotek. Jednego szczupaka. Pamiętam jak wygrałem z kolegą zakład. O pięć złotych. Których do dzisiaj nie ujrzałem.
Co?
<laughs> Nie dawałeś mi.
Dalej. Okej.
O pięć złotych, yy, że nie złowię szczupaka w przeciągu pięciu minut. Byliśmy pięć minut od końca łowienia. I
pięć minut w głowie.
z, z, idealnie dwie minuty po tym jak przybyliśmy... Nie, no trzydzieści sekund po tym jak przybyliśmy piątkę, że zgadzamy się, no, to no, wziął mi szczupak.
No.
I, i złowiłem. No maluszek był to jednak, ale ale miał być szczupak w ogóle. Teraz się skupimy ostatnio na okoniach. Skupimy się, musimy się skupić. A mamy jeszcze treningi, nie? To trochę przeszkadza w tym łowieniu.
Jak wyjdzie, to wszystko się rzuci i będziemy typodryb.
No? Nie. Ja nie zostawię treningów. Znaczy, jak wyjdzie, no to wiesz, będę robił to i to. Ale i tak robię to i to.
Tak.
Czy tutaj podjęcie. No, widzowie, możecie napisać propozycję na następne odcinki. Co możemy spróbować, co możemy zacząć robić. No i jaki masz pomysł na następny?
Hmm?
No, jaki masz pomysł na następny odcinek?
No, my...
Siedzi, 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 widzowie, siedzi. Żartuję.
No, zrobimy ten challenge, że wymyką na żelazo.
Metal, metal.
No metal, no tak, no tam. Znaczy no, woblery i tak dalej.
Stal. Nie woblery, tylko te.
No, wahadłówki.
Obrotówki, wszystko co jest stalowe.
Właśnie. A spinmady?
Spinmady. Spinmady będą się liczyć dla obydwóch może, co?
No.
Bo ja sobie kupiłem spinmady i chcę je wytestować też. Spinmady to jest taka neutralna przynęta.
No. Może postawię na szczytówce prawdopodobnie.
Co?
Może postawię na szczytówce.
Bardzo możliwe, no.
No.
Z zaczepu wyszłem, ale szczytóweczka jest poplątana. W ogóle polecam bardzo Mikado Sensual wędeczkę. Piękna. Naprawdę piękna. Co? O, kamera mi się wróciła. No i dobra, no. To by było chyba na tyle z tego łowienia.
Mm.
Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Będą na pewno bardziej emocjonujące niż ten, bo to był nasz pierwszy raz, no. Uczymy się, uczymy się.
Jak macie jakieś porady, to piszcie w komentarzach.
O, jakieś porady to piszcie w komentarzach, tak jak tu kolega mówi. No i dzięki.
Nara.
Siemanko.